Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P3jp3r i zapraszam was do obejrzenia 18 odcinka z serii Pokemon Let's Go Pikachu Dexplay. Chciałem bardzo powiedzieć Legend of Zelda Breath of the Wild, ponieważ wczoraj się w nią zagrywałem i było to naprawdę niesamowite przeżycie. W końcu mogę sobie pozwolić na nieco większą eksplorację, już mniej więcej wiem co, gdzie, jak w przyszłym tygodniu się pojawi, ale nie o to tutaj nam chodzi, ponieważ my jesteśmy w Celadon City teraz, ruszyliśmy tutaj tropem Teamu R. Teamu Rocket, zespołu R, Boże, jak ja to teraz pomieszałem. Zespołu R, który uprowadził małego Cubone'a i gdzieś go tutaj zaszył. I naszym głównym celem tutaj będzie oczywiście odzyskanie tego Cubone'a i może jeszcze czegoś, co nam pozwoli później przejść dalej w Pokemon Tower. Ale nie uprzedzajmy faktów. Standardowo, jeżeli cieszycie się, że ta seria wróciła, to wiecie, co macie robić. Zostawcie podniesioną łapkę pod filmikiem, subskrybujcie i naciśnijcie dzwonek, jeżeli już subskrybujecie. A my w dzisiejszym odcinku oczywiście, tak jak powiedziałem, będziemy zwiedzać Celadon City. Tutaj również wynikami waszego głosowania, tak troszeczkę się ruszyłem i już wyskoczył, wynikiem głosowania, które tym razem odbyło się tylko i wyłącznie na Discordzie, okazało się, że chcecie, żeby w tym tygodniu poruszał się z nami Ivysaur, nasz Venusaur, a ja również przedstawię tutaj drużynę, bo przyznam się szczerze, ja bym również potrzebował chwilki odświeżenia. Dzisiaj już jestem strasznie zmarany, tak to mogę powiedzieć, i no jednak będę potrzebował delikatnej asysty ze strony tego, żeby sprawdzić po prostu sobie te Pokemony i jakie one mają ruchy. Na pierwszym miejscu Moonpie, Clefable z atakami Thunder Wave, Body Slam, Seismic Toss i Moonblast to jest jej moveset i ten moveset jest całkiem, całkiem spoko. Następnie Rage na poziomie 30 z atakami Brick Break, Fury Swipe, Low Kick i Dig. Tutaj zamiast Fury Swipe przydałoby się coś innego, ale to jeszcze poczekamy. Później mamy Venuseniora, który w tym tygodniu będzie za nami podążał z atakami Leeches, Poison Powder, Vine Whip i Headbutt. To jest jego moveset, no ale tu by się przydało jakieś odświeżenie jednak, bo to już jest 30 poziom i żadnego nowego ruchu od poziomu chyba 16, z tego co widzę, nie otrzymaliśmy. Później Messiah na poziomie 31 z atakami Quick Attack, Sand Attack, Wing Attack i Mirror Move. To jest moveset, który również się nie zmienił, ale to mi akurat pasuje. Plus Midori na poziomie 31 Zippy Zap, Brick Break, Dig i świeżo nauczony Floaty Fall, który wygląda po prostu przesłodko. Jeżeli nie widzieliście, jak wygląda Floaty Fall, możecie to zobaczyć w poprzednim odcinku. Wszystkie filmy są dostępne na playliście na kanale, także gorąco was do tego zachęcam. No i oczywiście tutaj na samym końcu Tsunami na poziomie 25 z atakami Scald, Headbutt, Bite i Thunderbolt. To są jego ataki i radzi sobie całkiem nieźle w walce, muszę wam przyznać szczerze, to tutaj. Jestem z niego bardzo zadowolony. A jeszcze ostatnia rzecz, jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam was na grupy facebookowe i discordowe, na których możecie śledzić moje poczynania dalsze i również informacje, albo tak jak tutaj głosowania, które się pojawiają na to, jaki Pokemon ma się w tygodniu za nami poruszać. Także, co my tutaj mamy? Tu jest Game Corner, z tego co mi wiadomo. Czy jest tu Game Corner? Bo wiadomo, że kiedyś to był problem, ale jest to dalej Game Corner i tutaj mamy za plakatem członka Teamu Rocket, który gdzieś tutaj siedzi, a ja bym chciał sprawdzić nagrody tutaj. Hello? We've run out of game coins. Also, please don't touch the walls in the game corner without permission.
Czy my tu możemy w coś zagrać? Sometimes see suspicious looking people in this game corner. I wonder what they're up to. Ok, to jest cały czas informacja o tym, że... Czy możemy sobie usiąść i zagrać? This is a game in which Pokemon surf on surfboard. Okej, świetnie. Jesse i James grają nad tym. O, proszę bardzo.
Come on, almost got it. Ah, so close.
Come on, Jesse. Why don't we head the hideout now?
Oh, come on, we've already handed over the Cubone to another Team Rocket member. What's the harm in taking a little break? How are we supposed to open the hidden entrance to the hideout anyway?
We just need to check the poster with a vehicle on it, remember? It's a poster with a vehicle. Vehicle, vehicle. To musicie mi wybaczyć. Mam problem z tym. No niestety, a jest późno też i cóż, staram się naprawdę. That's the best way to represent us. Muszę sobie przypomnieć w ogóle, jaki był głos Jamesa, bo on naprawdę tak mi nagle umknął z pamięci. Ale wydaje mi się, że był bardzo zbliżony do tego, co tutaj przedstawiałem. The game is which Pokemon fly in the sky. Is it great, isn't it? If we could fly in real life, that would be much cooler than the game, though. Czy tutaj coś lata, jakiś Pokemon, tak? Tak jak nasz Pikachu, który... Tak, z balonami jeszcze do tego. Czyli chyba tutaj Game Corner został wycofany, nie będzie możliwości zdobycia Abry, Porygona. Właściwie wydaje mi się, że wszystko tutaj będzie dostępne tak na zewnątrz. Tutaj nic nie mamy, tutaj jest jakaś ścieżka do cut, więc tak, to znaczy cut, chop down teraz w tym momencie. Vehicle, chyba. Tak teraz będę sobie rozkminiał, ale chyba vehicle. Tak, vehicle. Ale proszę mnie nie cytować w każdym razie, bo to mogę się mylić. To jest przemiła staruszka w hotelu.
Ha, Pokemon! Oh no, this is hotel for people, and you're full up, unfortunately.
Może ktoś nam tu coś da. Okej, to jest świetne. Posłuchajcie jeszcze raz.
I came here on vacation with my brother and my boyfriend, just the three of us. Isn't Celadon a beautiful city?
Tutaj ten mały, tutaj się oczywiście powiedział.
Yippee! I'm on vacation. My sis brought me along. She's the best.
No i teraz zobaczcie reakcję chłopaka. Why? Why did she bring her brother along too? <laughs> Ja też bym był poirytowany, jeżeli moja dziewczyna wzięłaby na, no w każdym razie romantyczny wypad, tak jakby to nie można tego powiedzieć, swojego brata. Młodszego. Dziecko. To jest no, no. Tu mogę wejść? Uuu, mogę wejść w te pojedyncze drzwiczki. Także dzień dobry. The game where the Pokemon fly through the sky is a huge hit, with positively ranking in the cash now. I feel like I'm on cloud nine. Okej, czyli to jest członek Teamu Rocket chyba. Maybe if we offer Pokemon as prizes to the top scores, we could make even more money. Huh?
What? Wasn't talking to you, kid. Okej, czyli to jest nawiązanie do tej pierwszej generacji, gdzie rzeczywiście dawali za monetki nagrody. Don't touch the poster at the game corner, there's no secret solution behind any of them. O nie, o nie. Naprawdę, to nie mogłoby być bardziej wyłożone przede mną po prostu, żeby nie dotykać tego plakatu z pojazdem na nim. Okej, co my tutaj mamy?
My Pokemon are weak. I often buy medicines at the department store.
Okej, świetnie. Hey you, you know what I hear? Seems that several floors hidden below the game corner. Oni wszyscy nas wysyłają do the game corner. I played so much at the game corner that my hands are twitching. Games are way too much fun these days. Okej, czyli to jest osoba, która jest zdecydowanie uzależniona od hazardu. Więc, moi drodzy, pamiętajcie, hazard to zło. Jeżeli nie umiecie się kontrolować, to nie grajcie po prostu.
I'll eat all the curry then cake curry.
Okej, czyli tutaj nic chyba nie ma. Hej, kucharzu. Hey, a new face, welcome. This is place is always packed with regulars. Okej, czyli tutaj również się nic nie dowiedzieliśmy, ale Celadon został spłycone i jestem oburzony! Ale niestety nic z tym nie mogę zrobić. Alright, let's go to the restaurant, shall we? Okay, we shall. Ground, I am hungry. Okej, przeczytam to w złej kolejności. Okej, wszyscy nas wysyłają do Game Corner. A ty co mi powiesz?
Oh, I lost again at the game corner. I guess the people who are so good at the games must be putting in more effort than I do.
I do tego staruszka też bym się chciał dostać, ale na razie nie mamy takiej możliwości. Tutaj jest jeszcze przemiła pani z Gloomem. Hej.
Handmade Pokemon accessories. Go take a look on the fifth floor of the department store.
Okej. A ty co mi masz do powiedzenia?
My Koffing is the best partner ever. It spews up poison gas when it gets angry, but it's usually very sweet, I promise.
Koffing jest przekochany, naprawdę, uwielbiam Koffinga. Weezing, tak jak już mówiłem, to jest jeden z moich ulubionych Pokémon z pierwszej generacji. To jest Brock i tutaj mieliśmy się udać, ale zanim zagadam do Brocka, zagadam jeszcze tutaj. Hej.
This is my trusted pal Poliwrath. It evolved from a Poliwhirl when I used Water Stone on it. Ribbit, ribbit.
O! Przeurocze. Dobrze, zagadajmy teraz do tego Brocka, który tutaj stoi. Aż dziw, że nie zahaczył nas wcześniej.
Hey, I didn't expect to run into you here. I'm on my way back from visiting Celadon City Gym. Keeping in touch with all other gym leaders is part of our duties after all.
Dot, dot, dot.
The girls at the gym all turned me away for some reason, though.
Okej, czyli zrobili tutaj tak znowu Brocka romantyka, który tak mi się nie podoba. Znaczy, okej, była to zabawna zawsze rzecz, jak została odrzucona, ale to już później było przykre i szkoda mi było Brocka. W każdym razie. Actually, have some pewter crunchies. I brought them as a gift to the gym here. Pewter crunchies. Dostaliśmy pewter crunchies, które są Medicine. Oh, and you're probably going to want some tea after eating them. Pewter Crunchies can make you thirsty. Otrzymaliśmy herbatę, którą możemy dać strażnikom. Czyli teraz mamy tak na dobrą sprawę otwartą ścieżkę do Saffron City. No i możemy bezpośrednio przechodzić już pomiędzy czterema miastami, pomiędzy Vermilion, Saffron, to miasto z Pokemon Tower i Fuchsią? Nie, Fuchsia nie. Vermilion, Saffron i to na górze. Cerulean, tak. Zdecydowanie. Otrzymaliśmy herbatę, więc bardzo dobrze się stało. Oh, I don't have enough left to give to that thirsty guard now. Anyway, it looks like you've been visiting the gyms in other cities. I wish you the best. Okej, świetnie, czyli on nawet zasugerował, że powinniśmy ją dać strażnikowi i to właśnie zrobimy. Wcześniej wystarczyło kupić albo jakiś napój na górze, ale tak niestety już teraz nie ma. My ruszymy tutaj i zagadamy jeszcze do tutaj wszystkich.
Being surrounded by my beloved Pokemon while enjoying some rest and nice cup of tea, moments like this mean most to me.
Clefairy, który robi pi, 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 pi. Okej, i tutaj ten Meowth jeszcze, zagadamy do Meowtha. W hasioku nic nie ma, znaczy w koszu na śmieci. Więc ruszam teraz dalej, ruszam na kolejne piętro. Ja wiem, że tutaj również od tyłu możemy wejść i tam chyba jak wejdziemy od tyłu, dostaniemy Pokemona na szczycie, bo tutaj są po prostu taka ciekawostka. Nie wiem, co tutaj jest dokładnie. I'm having a meeting with an important client. Do you want to join in? Jasne, dlaczego by nie? Oh boy, must be nice working in a company when you don't even have to wear a suit. Właśnie, tutaj się zaczynają małe sugestie na temat tego, co się tutaj dzieje i że jest to rzeczywiście jakaś firma. Teraz zobaczmy, czy uda nam się zdobyć tutaj coś więcej. I'm a graphic artist. I'm the one who designed you. I tutaj właśnie macie, to jest firma, która zaprojektowała grę Pokemon. I właśnie ta jedna osóbka zaprojektowała nas. Ta osoba co robiła?
Me, I'm programmer.
Zaprogramowała nas, po prostu zaprogramowała nasze ruchy.
I'm the game director. I'm very happy that you're playing this game. Good luck with filling up your Pokédex. If you collect all of the Pokemon, let me know.
Tutaj od niego dostajemy Shiny Charm, a ty? I wrote the story. Hey, tell me, do you think Erika is cute? Oh, I like Misty a lot too. Oh, and Sabrina, I like her too. Okej, jeszcze nie poznałem, aczkolwiek jakby wszystkich osób. O, i tu jest jeszcze jedna.
Welcome, Pokemon Trainer. You probably won't know what I'm talking about, but come back once you have earned a title.
Okej, czyli tutaj jak dostaniemy tytuł, również możemy się do niej zgłosić. Ciekawe, co dostaniemy od niej, jeżeli ten tytuł zdobędziemy tytuł mistrza Pokemon. No i tu jest przedmiot na samej górze, którym są 3 Health Candies. Okej, świetnie. Czyli tu są twórcy tej gry tam na dole i to jest właśnie bardzo, bardzo fajna ciekawostka, ponieważ chyba w każdej grze Pokemon, tej głównej, jest takie pomieszczenie, jest taki budynek.
w którym znajdują się właśnie twórcy. Nie, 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 jakbyście mnie teraz wyciągnęli po prostu za język, nie jestem wam w stanie powiedzieć, w jakiej grze, w jakim miejscu się ona znajduje. Ale wiem, że w Black and White jest to w tym wielkim mieście, które ma nieco symbolizować Nowy Jork. Tak to mogę określić, tam jest na pewno to. Jeśli chodzi o Alolę, to chyba jest na drugiej wyspie, ale tego nie jestem wam w stanie powiedzieć. Także możemy wejść tutaj. Na samej górze czeka na nas chyba niespodzianka, także sprawdzimy to jeszcze, oczywiście, bo możemy. I teraz hops, hops, hops. Niestety tutaj nie ma już żadnych ludzi po drodze, tutaj nie ma żadnych schodów, znaczy są właśnie tylko i wyłącznie schody. I możemy wejść tutaj, do tego pomieszczenia. Także hej, co ty masz do powiedzenia? As you can see from all my notes on the boards, there's nothing that I don't know. I even know that the whole world can be found from inside your Nintendo Switch. Okej, zdecydowanie to się zgadza. Przebijamy czwartą ścianę. So connect with friends and enjoy trading Pokemon with one another. I tutaj to jest Play Rough. Okej, to się może nam przydać. To jest fizyczny atak typu Fairy. Ale hej! Nie, na razie nie. Na razie nie chcę czytać o wymianach i walkach. Możliwe, że walki będą się pojawiały z tej gry również na moim kanale, ale wow, dobra, nie tego się spodziewałem. Spodziewałem się, że tutaj będzie Eevee, ale dostaliśmy Play Rough, który jest również ciekawy. I jestem ciekaw, czy nasza Midori może się go nauczyć. Sprawdźmy to. Gdzie jest Play Rough? Ma to lekko różowy ten. I Moonpie się może nauczyć nikt więcej. Oprócz Moonpie nikt się nie może nauczyć ataku Play Rough, a Play Rough dla Moonpie to nie jest idealny atak, niestety. Więc cóż, będziemy musieli na razie go po prostu przytrzymać. Ale dobrze jest mieć ten atak, bo to jest bardzo potężny atak fizyczny typu Fairy. No i teraz odwiedzimy jeszcze Celadon City Store, bo chcę na pewno kupić Fire Blast. Tu jest jeszcze przedmiot, którym jest Rare Candy. Ok, czyli warto było tutaj podbiec jeszcze, żeby tą Candy zdobyć. Rare Candy, bo będziemy mogli później w razie potrzeby naszego Pokemona po prostu levelować, tak jak to zrobiliśmy na przykład z Rage. I teraz szybki skok do Celadon City. Tutaj troszeczkę odrobina eksploracji tutaj w tym odcinku na pewno. Części z was to może przeszkadzać, części nie. Nie wiem, jak na to zareagujecie, ale postaram się już od razu jeszcze w tym odcinku wkroczyć jednak do tego Game Corneru, ponieważ tam jest bardzo dużo do roboty. Hej!
Welcome to Celadon Department Store. Please check the board in the back for the store directory.
Okej, świetnie. My i tak przejdziemy po wszystkich piętrach. Będę klikał, nie będę czytał tych dialogów teraz, bo one nie są zazwyczaj ważne. Okej, powiedziałem, nie są ważne.
Will you buy me some Pokemon accessories?
But it's such a hassle to go all the way to the fifth floor. Are you sure you don't want to go home already? Okej, czyli to jestem ja na zakupach. W 100% ja tak nie znoszę zakupów, masakra. You thank goodness this department store has benches. You'll know exactly what. <laughs> To też jestem ja na zakupach. <laughs> Najchętniej to bym poszedł do domu albo sobie gdzieś usiadł. To jest moja kwintesencja po prostu. Ojej.
I jest type.
Okej, świetnie. Jestem ciekaw, czy tutaj można kupić te ataki. Prawdopodobnie można, zagadam jeszcze do tej osóbki, ale o, to jest po prostu idealnie przedstawili to, jak ludzie się zachowują na zakupach. W większości mężczyźni oczywiście, chociaż nie generalizujemy. Okej, oni sprzedają tu TM i tymi TM-ami jestem zainteresowany. Jestem tutaj, żeby kupić. O, Great Ball i Pokeball. Tego na razie mam pod dostatkiem. To w takim razie muszę zagadać do ciebie, tak? Technical Machine Shop. Tak, chciałbym kupić. I chciałem kupić Dragon Tail. Uuu, tu są jakieś lepsze, taki Waterfall jest. Bra. Bro. Bierę, serio. Waterfall biorę od razu, na pewno. Dla Gyaradosa jak znalazł. Tri Attack, Bulk Up, Shadow Ball, Hyper Beam, Dragon Tail, U-Turn, Iron Tail. Iron Tail weźmiemy. I zostało nam 5000, więc na razie musimy spasować z zakupami, bo nie stać nas na więcej. Chociaż ja między odcinkami sprzedam jeszcze to, co mamy, ale te dwa TM-y, które tutaj mamy, na pewno nam się przydadzą. Może nie od razu, ale widzicie, Waterfall może się nauczyć Tsunami, a wiadomo, że Tsunami ma większy fizyczny atak niż atak specjalny niestety. Ale ja zastąpię, jednak Scald zastąpię, bo Headbutt, Bite, Thunderbolt to są dalej ataki, które mogą nam się przydać, a Scald zamieniony za Waterfall dalej jest przydatny. Znaczy Waterfall za Scald dalej jest przydatny. No i Iron Tail, którego może nauczyć się Rage, bo o to mi głównie chodziło, żeby mieć odpowiedź na Pokemony typu Fairy, w razie czego, jeżeli byłaby taka potrzeba. Właśnie mamy tutaj odpowiedź na Fury Swipes i również Midori. Tylko ja nie wiem, czy możemy gdzieś wcisnąć po prostu w Midori ten Iron Tail. Ale sprawdźmy, bo ja nie wiem, co będzie lepsze. Prawdopodobnie Dig na pewno zostanie. Zostanie Zippy Zap, zostanie Floaty Float. I czy ten Brick Break tutaj jest potrzebny? Pokemon lodowe walczące.
Na razie zostawię Brick Break, najwyżej będziemy zmieniać ten moveset w zależności od naszej potrzeby i od tego, jak byśmy chcieli mieć zbudowaną drużynę. Zresztą oczywiście dalej na kolejne piętro. Tu są dzieciaczki, które się wymieniają, mają switche ze sobą.
Sweet, this kid says he'll trade me a Kangaskhan for my Haunter.
Okej, a co ten człowieczek ma do powiedzenia?
Come to me, my new Haunter. I absolutely love Haunter. I collect them. Huh? How to evolve into different Pokemon while it being traded?
Okej, to jest sugestia na to, że Haunter jednak zmienia się. Czy tu możemy sobie pograć na Switchu? Dzień dobry. A ty co masz do sprzedania? Here, take this. Skedaddle maybe can inspire. Helping Hand. Okej, świetnie. Helping Hand jest typowo bezużyteczny dla nas, chyba że podwójna walka gdzieś kiedyś będzie, ale ja nie jestem fanem podwójnych walk. A czyli tu jest centrum elektroniczne, gdzie możemy po prostu pograć.
You can tell which Pokemon you got from people because IDs are different.
It's a Nintendo Switch. I tutaj widzimy takie pokraczne Pikachu i Eevee. Tu jest Eevee, Let's Go Eevee, tu jest Let's Go Pikachu. Świetnie, słodko. Taka małe... No, nie chcę powiedzieć incepcja, bo to nie jest do końca incepcja, ponieważ przez film jest to bardzo inaczej rozpatrywane niż powinno. Okej, czy on powiedział o Megastone'ach? Hey, don't tell me, they don't sell them here, but I've heard there are amazing stones called Megastones out there somewhere. Okej, świetnie. Looks like Pikachu wants to stick with you just the way it is. Okej, czyli Pikachu nasz mały się tutaj oburzył, jak usłyszał o kamieniach ewolucyjnych. Na razie żadnego nie potrzebujemy. Jest tu Ice Stone, który jest bardzo ciekawy, bo to alolański Ninetales i alolański Sandslash ewoluuje za pomocą tego przedmiotu. I'm getting present for my girlfriend. I could give her a water stone, but who knows, it might cause her to evolve. <laughs> Ha, ha, taki z niego zgrywus. Jeśli chodzi o kamienie ewolucyjne, na razie niczego nie potrzebujemy. Dopiero jak będziemy tak jakby zmieniać naszą drużynę, to zastanowimy się nad czymś.
There's so many accessories that can give you Pokemon to wear, and they're all so cute. I think I'd rather keep some of them for myself.
Welcome, what are you looking for? <gasps> Ojej! Dobra, na razie tutaj nie, to będziemy mogli kupić dla Pikacza rzeczy, chociaż on mi się bardzo podoba jako ten mały jazzman i chyba go tak zostawię. A ty co masz do powiedzenia? Czapka Diglett. Nie, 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 nie. Dobrze, widzimy, że tu jest bardzo dużo, bardzo dużo rzeczy, czapki, rzeczy specjalne, tutaj korony, ale Pikachu jako mały jazzman to jest jednak mój faworyt. Moglibyśmy... <gasps> Kupię mu okulary. Kupię mu okulary.
Nie, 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 nie. Sunglasses. O nie, nie stać mnie. Wrócę później. Kupię mu okulary przeciwsłoneczne. I wtedy będę naprawdę najszczęśliwszą osobą na świecie, jak mój Pikachu będzie miał swoje okularki. Pikachu? Midori chce zobaczyć, co jest w maszynie. Kupimy każdą po jednej, bo z tego co wiem tutaj... O, to było bardzo słodkie. Także kupimy Fresh Water jeszcze raz. Pikachu po prostu chciał się napić świeżej wody. Kupimy sodę i kupimy jeszcze to trzecie, lemoniadę. Ponieważ, tak mi się wydaje, że tutaj ta dziewczynka za jeden z tych trzech przedmiotów daje nam TM-y. I to właśnie się tutaj zgadza. Jest to light screen. Tak, damy jej jeszcze Soda Pop.
Yay, Soda Pop. Thank you, you can have this from me.
Reflect i Safeguard? Nie wiem, czy w pierwszej generacji tutaj nie były takie potężniejsze ataki. Ale cóż. Safeguard i Protect, ok. No, to może być przydatne. PJ? A ty? Hey.
My sister is a trainer, believe it or not, but she's so selfish that it drives me nuts.
Hunting to hike department store, that's the destiny of true hiker. Tak, wspinać się na szczyt galerii handlowej. To jest naprawdę wyzwanie dla prawdziwego hikera, wspinacza, górala. Perhaps. Okej, zjeżdżamy na... Ej, nie, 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 wracaj tam, człowieczku. Zjeżdżamy na pierwsze piętro. I wydaje mi się, że rozpoczniemy już naszą przygodę z Game Cornerem, bo wszystko, co mogliśmy zrobić, zrobiliśmy, co mogliśmy kupić, kupiliśmy. I jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi na to zdecydowanie. Także nie, Game Corner jest tam. Ruszamy do Game Cornera. Mamy jeszcze troszeczkę czasu, z tego co mi wiadomo. Hej, Venusaur, co jest, mały? A, jesteś szczęśliwy. O.
Venusaur Junior szczęśliwie patrzy się, radośnie patrzy się w oczywiście kwiaty. A ja teraz wkraczam do Game Corner i idę prosto do tego tutaj z pojazdem. Jedyny z pojazdem. Koffing, Grimer i Rakieta. I'm guarding this poster. Go, go away or else. Okej, przechodzimy do walki od razu z nim. Bez niczego, bez żadnych ten. Nawet nie dał nam czasu na odejście. No okej, bywa i tak. Został przeciwko nam Raticate'a, który jest jednak normalny. Nie jest alolański. Co ciekawe. A my tymczasem, no co ja mogę tutaj zrobić? Mogę go zbodyslamować, mogę go seismic tossować. Czy on będzie miał więcej życia niż 60? Będzie miał więcej życia niż 60, więc go zmoonblastuję. Używa Crunch, to jest nieefektywne. Atak normalny zadałby tu o wiele więcej w tym momencie. No chociaż to jest Clefable, więc przyjęlibyśmy to ja po prostu na siebie tak jak można. A teraz Seismic Toss z naszej strony załatwi tutaj sprawę. Widzicie, Hyper Fang teraz zada o wiele więcej niż ten Crunch. Fakt faktem nie było to jakoś wybitnie dużo. Ale tutaj teraz nasz Seismic Toss powinien wystarczyć, żeby tego Raticate'a pokonać. Dobrze, to był tylko jeden trener z jednym Pokemonem. Więc super. Moonpie awansuje na poziom 31. I Venusaur również. Świetnie. I chcę... O tak! Razor Leaf, tak, błagam, tak. Na 31 poziomie Razor Leaf. Serio. Huch. No dobra, zawsze to coś. It's something. Jak to by powiedzieli ludzie, którzy oglądali memy kilka lat temu. Pop, pop, pop. A zatkało go. At this rate, the location of Team Rocket hideout is gonna be discovered. I better tell the boss. No i jak chcesz się tam dostać? Zobaczymy, co tu robią Jessie i James. Hey!
What do you mean? What kind of vehicle is best way to represent us?
You know, those things that blast off into space. Miał śpi. Czyli oni dyskutują. I to jest rzeczywiście pojazd, który reprezentuje Team Rocket całkiem nieźle. Hey! A switch behind the poster, let's push it. Bziu. Usłyszeliśmy echo skądś na tym piętrze. I to niestety nie tu. To było bardziej z lewej jednak w tym momencie. O, jest i otwarło się przejście. Także zobaczmy, czy możemy się tutaj przemknąć. Możemy się tutaj przemknąć bez żadnego problemu i Jessie ani James nie zahaczyli nas i znajdujemy się w kryjówce Teamu Rocket, którą zostawimy sobie na następny odcinek. Ja postaram się ją tutaj przejść w jednym odcinku, więc może zrobimy sobie godzinny odcinek specjalny, zobaczymy, jak to będzie. Już zapowiadam, że po prostu następny odcinek będzie dłuższy, bo chciałbym to zrobić w jednym posiedzeniu. Także ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić. Standardowo subskrypcja, like, komentarz możecie nawet zostawić i dzwonek, a ja będę się z wami żegnał, bo jest późno, pora spać. Dla was nie jest oczywiście, więc życzę wam miłego popołudnia poniedziałkowego, a ja się zmywam. Trzymajcie się, cześć!